Witam Was na trzecim odcinku gameplaya na serwerze moim. Ten odcinek akurat nie będzie z moim fanem, czyli Mateuszem.
Witam.
Taki o mały gameplay, tak mam nadzieję, że tak z 20 minut coś sobie tam pogramy, nagramy. I no, zapraszam do oglądania, nie? Ale powiem ci, że zarąbiście ta choinka wygląda w tym tirze, kurczę.
No bo to nie ma jak choinka na święta.
Dokładnie miałem mówić, że wiozę choinkę Mikołajowi.
No. Trzeba, aby dostać prezent, trzeba dać najpierw prezent dla Mikołaja. I dobrze być pomocnikiem. Bo słyszałem, że ponad 5 razy więcej się prezentów wtedy dostaje. Nie. Coś.
A ty komu na święta pomagasz?
Ja? Do siebie.
Dla siebie tylko?
No, no.
A mamie nic tam nie pomagasz?
No pomagam, a co?
<laughs>
Pomagam szczególnie bombki wieszać. Bo jak to by było bez wieszania bombek, to jest praktycznie bez tego to zero prezentów ani rusz. Mikołaj nic nie daje.
Mati, przypomnij, skąd ty jesteś?
Ja jestem z Suwałk.
Mhm. No więc to jest prawie, że po drugiej stronie Polski ode mnie. Ja jestem z Podkarpacia.
A ja jestem nad Białymstokiem.
No, dokładnie.
Więc kto nie zna się na mapie, niech sprawdzi.
<laughs> No, dokładnie.
No.
No koniec tematu. O, pięknie już załadowane.
Praktycznie to ja wziąłem dwa labory. No i ten. Po prostu tylko dlatego, że potrzebuję pomocy. Że praktycznie jedno drewno prawie wsadziłem. Choć tak czuję gdzieś tam w sobie w środku, że zaraz to zwalę. Tak. Oczywiście. Jak powiedziałem, tak się stało. Więc powinienem chyba nic nie mówić. Więc co?
Czyli wziąłeś po prostu źle obciążony lajber, tak?
Nie, po prostu ktoś tam wziął końcówkę drzewa i tak się przechyliło, że nie było możliwości i teraz wziąłem drugiego, ale i tak zwaliłem, więc dla bezpieczeństwa skryję. O, widzę, jak tu jedziesz. Po prostu formuła. Ej, a kiedy nagrywasz?
Cały czas nagrywam już. <laughs> Mówiłem ci wcześniej, nie?
Już? Kurde, no tak mówiłeś.
O Jezus.
Trzeba coś ci tam pomóc?
Na razie tak.
<laughs> Oj, widzę, że się nieźle wpakował. Poczekaj chwilę.
No ja się nie wpakowałem, tylko ta maszyna leci na przyczepy.
Nadźgałeś się.
Na przyczepy ta maszyna leci. Bardzo romantyczne. Nieprawdaż?
Nie.
A dobra.
Ogólnie to ja wezmę sobie tą belkę na razie. Stąd.
A dobra, póki nagrywamy, chciałbym wam powiedzieć, że bardzo zapraszam do tej gry. I ten odcinek, nie wiem czy to prawda, ale jest chyba poświęcony dla mnie. Chyba że nie.
<laughs> Jest, jest.
Jest. No jak może nie być? Jej, wreszcie ten kombajn. Nie, co ja mówię, traktor.
Weź ten, weź wsiądź do tego Liebherra.
Liebhara. On po prostu mówi teraz po literacku.
Bo mi dygu, dygu, dygu robi moja belka. Moja belka robi dygu, dygu.
Dygu, dygu. Dygu, dygu.
A podnieś do góry.
Kurde. Prawie. No, bardziej już się nie da, no. Co nam ma jeszcze? O, tak.
Ja się zaraz ewentualnie.
Głupia belka. A dobra, puszczę ją. Ciekawe co by.
No puść, puść, puść.
No.
No i teraz wyciąg się.
Jak kiedyś tam, co miałeś, że ten... Że ci belka starczała z tyłu.
<laughs> Pamiętam to, jak wszystkie słupki na poboczu kosiłem.
No. Ja też ten moment nie zapomnę. Chciałam powiedzieć, nie zapamiętam. Dobra, biorę tego czystego, bo brudnym to aż się brzydzę. Ale dodałem do pieca.
<laughs>
Jak coś brudne, to się brzydzi. Ty, właśnie odkryłem wielką tajemnicę, którą odkryłem już bardzo dawno. Skorpionem da się driftować.
A to tam skorpion bajka.
A, skorpion. Wiesz, dlaczego ja chciałem w tym odcinku go wziąć?
Nie, posprzątamy tutaj, jeżeli zdążymy jeszcze, to może weźmiemy i...
Bo
O, ktoś chce dołączyć, ale no niestety.
pokażę moje możliwości z tą maszynką do golenia drzew.
Po co piłą golić brody? Lepiej zgolić tam choinkę jakąś fajną, wielką. Ja akurat zauważyłem, że
A tego a propos akurat tak moja farma wygląda. Potem mam tyle ciągniczków. Tutaj jest jeden kombajn, drugi, trzeci kombajn. Tutaj mam 4 aż siwniki. Tutaj przyczepy.
A pomyśl, co by ci fan powiedział. Super. No co?
Tam dalej do...
Mój serwer, no praktycznie ja nie mam serwera. Mój taki no one game'owy powiedzmy serwer, czyli no
Oj. Coś nie mogę pociągnąć tego skorpiona.
nie wiem dlaczego. Pewnie trochę przytył od tych choinek.
Te, co on się tam nażarł tych choinek, to ja się nie dziwię.
A może za dużo se dał do baka paliwa. Ja zauważyłem, że najfajniej się jeździ tym New Hollandem największym, tylko beznadziejnie, że nie dodali mu też tych koparkowych, ładowarkowych trzymaków. Beznadziejnie to powiedziałem.
Wiesz, taka sama ładowarka jest w Liper, nie?
Każda koparka to ładowarka.
Nie każda koparka to jest ładowarka.
No fakt. Bo inne szufle łapią też drewno, a niektóre tylko piaseczek z plaży. No nie, bez jaj. Jakim cudem udało mi się wziąć pionowo? Nie, serio, teraz trzymam New Hollandem pionowo pień. Przejedź sobie, to zobaczysz, a poza tym gdzie ty jesteś?
Jadę, jadę. Jestem koło pola 19.
Dobra. Już co ja ci powiem, że się dopiero... A nie tak. Słyszałem, że niektórzy zdobywają sławę, choć się żegnają na początku. Bardzo dziwne. Tak jak przychodzisz do lekarza i mówisz do widzenia, a jak wychodzisz, to mówisz dzień dobry.
Aha.
No hej.
No, przywiozłem ci coś.
O, widzę. Prezent na choinkę.
<laughs> Pod choinkę, nie na choinkę. Trochę za duży jest na choinkę.
Ale nie praktycznie, że on ścina choinki, o to mi chodzi. Prezent bardzo dobry na ścinanie choinki, o to chodzi. Nie, nie uciekaj mi. Nie uciekaj. Jeśli już potrzebujesz, to do Ełku, też Polska. Ale nie do Rosji. Zamknij się, szczęko. Oczywiście nie do was. Mówię to do tego traktora. Coś się zepsuł. Ja raz, co nie? Kiedyś tam grałem w Minecrafta, co nie? Z kolegami. I się paliłem, co nie? I mówię do nich, ale ja się tym jaram. Nie. Praktycznie to jaram. To nie jest brzydkie słowo.
O.
Jaram.
Mamy tutaj kolegę, który dzwoni, ale muszę rozłączyć.
No. Rzucę, żeby. Ej, moje drewno. No, no, no.
<laughs> Aj ty.
Jak moje, co moje, to nie twoje. Coś chyba źle powiedziałem, bo to bardziej by odgoniło mnie od skorpiona. Przecież on mój nie jest. Ale drewno już moje, bo ja je ścięłam. Choć to nie wiem, czy to jest...
To znaczy się, to drzewo raczej co tutaj leży, to ja ściąłem, bo to ja ostatnio szalałem z Skorpionem.
Patrz, mój traktor tańczy hip-hopa. Mój traktor tańczy hip-hopa.
Ja ostatnio szalałem z Skorpionem, gdzie 5 ludzi nie mogło ogarnąć tego ładowania.
Ej, zobacz, mój traktor chce tańczyć hip-hopa, coś się zaciął.
O, obniż sobie tego, obniż sobie, o i jest.
Nie. Do żartu to powiedziałem. Traktor tańczy hip.
Chwileczka, ja sobie zetnę co tam chce ode mnie.
A, chciałeś tak ze mną nagrać, bo jest... Poczekaj. Ktoś mnie woła, poczekaj, teraz będę.
Przepraszam, kochani widzowie, ale moja mama mnie umówiła do fryzjera, więc będę za 15 minut.
No to czekaj, się zrobimy takiego, no może być już 13 minut odcinek taki. Dobra, jesteśmy z powrotem. No co tam, Mateusz, miałeś do powiedzenia?
Idę do fryzjera.
O. No to wygląda na to, że ten odcinek trochę krótszy będzie, niż żem sądził. Ale to nie jest to najwyżej kiedy tam indziej się jeszcze spotkamy, czy coś takiego i wspólną grę zagramy znowu.
Chyba że... Dobrze.
No to hejka.
Chyba że dzisiaj... Chyba że będzie drugi. Na razie.
No cześć.